Cześć, jestem Karolina Kociołek i wspólnie z Akademią Przedsiębiorczości Revas przygotowałam dla Was, dla Ciebie taką krótką lekcję dotyczącą budowania komunikacji marki. Jeśli chodzi o budowanie komunikacji marki, to za każdym razem, kiedy do tego przystępujemy, musimy wyjść od pytania, dla kogo my ten produkt, markę tworzymy, kto jest naszym odbiorcą. I żeby lepiej zrozumieć naszego odbiorcę, my musimy się z nim w jakiś sposób zempatyzować, to znaczy zrozumieć, kim jest ta osoba. Do opisania naszych klientów potrzebne nam są trzy rodzaje danych. Dane demograficzne dotyczące miejsca zamieszkania danej osoby, jego wieku lub jej wieku, płci, informacji o statusie zatrudnienia, po prostu takich danych demograficznych, które dają nam takie podstawowe informacje na temat naszej grupy docelowej. Druga grupa informacji to dane behawioralne, które dotyczą zachowań naszej grupy odbiorców. I tutaj te dane behawioralne w przestrzeni internetowej możemy mierzyć i badać dzięki różnym narzędziom analitycznym, które dają nam między innymi media społecznościowe, czy chociażby takie narzędzie jak Google Analytics. Dzięki tym narzędziom możemy sprawdzić, z jakich urządzeń korzystają nasi odbiorcy, czy korzystają z urządzeń mobilnych, czy korzystają częściej z komputerów, jak wygląda ich ścieżka na stronie internetowej, ile czasu spędzają na poszczególnych podstronach, jak się zachowują w przestrzeni internetowej. Są również takie specjalistyczne programy i narzędzia, które umożliwiają tworzenie map ciepła na stronach internetowych, czyli sprawdzać, gdzie porusza się kursor użytkowników. Są również takie narzędzia, które badają ruchy gałek ocznych i sprawdzają, gdzie wędruje wzrok użytkowników różnych stron internetowych podczas właśnie scrollowania, czytania treści. Również takie dane dotyczące zachowań odbiorców możemy znaleźć w różnego rodzaju raportach i badaniach. Wystarczy przeprowadzić badania desk researchowe polegające na tym, że siedzimy przed komputerem, korzystamy z wyszukiwarki Google'a i wrzucamy w tę wyszukiwarkę różne zapytania dotyczące tematu, który chcemy przebadać. Później oczywiście musimy znaleźć odpowiednie badania, czyli takie, które pochodzą z zaufanych źródeł i są dość aktualne. I na podstawie tych dostępnych badań, raportów, wniosków i analiz my możemy również wyciągnąć pewne informacje o zachowaniach odbiorców. Te informacje dotyczące tego, Jak zachowują się nasi odbiorcy, są niezbędne do tego, żeby lepiej poznać naszą grupę docelową. I w końcu mamy jeszcze trzecią grupę, czyli dane psychograficzne, te, które dotyczą zainteresowań odbiorców, ich potrzeb, te, które łatwiej pozwalają nam się z tym odbiorcą zempatyzować, bo nasi odbiorcy mają jakieś cele, dążenia, nie żyją w próżni, tylko żyją w jakimś określonym środowisku, mają pewne poglądy na różne tematy, często też związane bardziej lub mniej bezpośrednio z naszym produktem. Dlatego jeśli chcemy lepiej dotrzeć do naszych odbiorców, to musimy również poznać ich z tej strony właśnie psychograficznej, opisującej ich zainteresowania i otoczenie. Żeby zebrać takie dane, my również możemy posiłkować się różnymi raportami, badaniami, które są publikowane w sieci, ale też mamy możliwość przeprowadzania własnych wywiadów czy ankiet z potencjalnymi odbiorcami po to, żeby lepiej poznać naszą grupę docelową. I takie badanie, jeśli chcemy do niego przystąpić, no to oczywiście musimy określić jakiś cel, czyli to, czego chcemy się dowiedzieć. Kiedy wychodzimy na rynek z nową marką albo chcemy wypromować już istniejącą markę, no to naszym celem może być właśnie poznanie oczekiwań odbiorców względem konkretnego produktu czy usługi. I możemy tak przygotować scenariusz naszego wywiadu czy ankiety, żeby uzyskać jak najwięcej informacji od potencjalnych odbiorców. Jednak w przypadku tworzenia takiego scenariusza badawczego musimy pamiętać o tym, żeby pytania, które zadajemy, po pierwsze były pytaniami otwartymi, jeśli jest to wywiad, tak żeby odbiorca mógł swobodnie się wypowiedzieć. Po drugie, te pytania nie powinny niczego sugerować, nie powinny sugerować, że któraś odpowiedź jest lepsza lub gorsza, po to, żeby pozyskać właśnie takie wiarygodne informacje. Musimy dać taką swobodę wypowiedzi. Kiedy przygotowujemy też taki scenariusz prostego badania, wywiadu, powinniśmy się zastanowić też nad tym, jakie ewentualnie kwestie chcielibyśmy pogłębić i o co jeszcze zapytać wtedy, kiedy ci odbiorcy będą nam już udzielać pytań, bo być może wyciągniemy z tego jeszcze coś ciekawego. Kiedy już zbierzemy dane dotyczące naszych odbiorców i są to dane demograficzne, psychograficzne, i behawioralny. Kiedy przeprowadzimy jakieś własne badania, przeanalizujemy różne raporty, możemy przejść do etapu zwanego empatyzacją, który pomoże nam lepiej zrozumieć potrzeby naszej grupy docelowej i wyciągnąć jakieś wnioski z naszych badań i obserwacji. I żeby to zrobić, ja przygotowałam dla Ciebie takie proste narzędzie, a właściwie taki szablon narzędzia, który nazywa się mapa empatii. I jeśli chodzi o mapę empatii, to jest to takie popularne narzędzie stosowane w marketingu do tego, żeby zempatyzować się z naszą grupą docelową, a później dzięki tej empatyzacji odpowiednio zaprojektować komunikację kierowaną do naszych klientów. I tutaj, kiedy mówimy o naszych odbiorcach, przede wszystkim powinniśmy się zastanowić, kim jest ta persona, czyli kim jest ten odbiorca, do którego mówimy. I tutaj jeszcze tytułem wprowadzenia, persony są to takie właśnie grupy odbiorców, segmenty klientów, które wyodrębniliśmy na podstawie naszych badań i obserwacji, bo rzadko kiedy zdarza się, żeby nasza grupa odbiorców była jednorodna, żeby to był tylko jeden typ osób, na przykład kobiety dwadzieścia pięć trzydzieści lat, pracujące w dużych firmach, w dużych miastach. No, rzadko zdarza się, żeby tylko właśnie był taki jeden typ klientów, odbiorców. Zwykle mamy tak trzy cztery różne segmenty klientów, do których kierujemy naszą komunikację. I tutaj w przypadku mapy empatii my każdemu klientowi tak naprawdę tę mapę empatii opracowujemy oddzielnie. Więc tutaj wychodzimy od tego, kim jest ta persona, kim jest ta osoba, którą będziemy się dzisiaj w tym momencie zajmować. I kiedy jesteśmy przy tej pierwszej osobie, zastanawiamy się również właśnie, jaka jest sytuacja życiowa tej osoby. Czyli ten szablon najlepiej jest wydrukować, a następnie krok po kroku od jedynki do ósemki przechodzić przez kolejne pola i wypełniać je tutaj w pustych miejscach. Na początku posiłkujemy się głównie tymi danymi demograficznymi, czyli kim jest ta osoba, jaka jest jej sytuacja zawodowa, gdzie pracuje, czy pracuje, jaka jest rola tej osoby, czy na przykład jest to uczeń, czy jest to jakiś pracownik fizyczny, pracownik biurowy, być może emeryt. I po odpowiedzeniu na te pytania, takie dość powiedzmy podstawowe, dotyczące demografii danej osoby, przechodzimy dalej do tego, co ta osoba musi zrobić, czyli jaki jest cel naszej osoby, naszej persony, co ta osoba musi zrobić, w czym nasz produkt może być dla niej pomocny. Zastanawiamy się tutaj, przed jakimi wyzwaniami stoi ta osoba i jakie decyzje musi podjąć, ale właśnie w kontekście naszego produktu czy usługi, bo te mapy empatii tworzymy w ścisłym związku z naszym produktem. Przykładowo, jeśli prowadzimy lokalną restaurację, no to jaki, co ta osoba musi zrobić, jaki jest cel tej osoby? Celem tej osoby może być to, żeby na przykład miło spędzić popołudnie ze znajomymi. I jakie decyzje musi podjąć? No, gdzie pójść, gdzie spędzić ten miły czas, z kim, z kim go spędzić, w jakim miejscu, czy będzie to właśnie restauracja, czy być może coś innego. Tutaj jak, mamy kolejne pytanie, jakie zadania ma do wykonania i jak ocenia, czy się jej udało. Więc tutaj na pewno zadaniem będzie znalezienie odpowiedniego miejsca w przypadku tej restauracji, zapytanie ewentualnie osób, z którymi idzie się do tego miejsca, o ich opinię. A czy się udało? No to będzie wiadomo już wtedy, kiedy to miejsce zostanie wybrane i kiedy te pierwsze wrażenia już będą za tą osobą. Kolejna rzecz dotyczy pytania, co ta osoba widzi, czyli jak ta osoba postrzega swoją sytuację na rynku lub w organizacji i jakie ta osoba widzi sytuacje w swoim otoczeniu związane z tym wyzwaniem. Tutaj naszym wyzwaniem jest spędzenie miłego czasu, bo tak jak powiedziałam, pracujemy teraz na przykładzie, w którym prowadzimy lokalną restaurację. I tutaj w tym trzecim polu, jak, jak często tę sytuację ta osoba widzi w swoim otoczeniu, to w zależności od tego, jaką personę już tutaj stworzyliśmy, jak przebadaliśmy naszą grupę docelową, to możemy uzupełniać, że ta osoba widzi, że jej znajomi często chodzą do restauracji, rzadko, że popularne są pewne typy jedzenia, na przykład kuchnia włoska czy azjatycka. I tutaj na, na podstawie tych uzyskanych danych my możemy tutaj uzupełnić to lepiej. O, mamy tutaj również informacje dotyczące tego, gdzie ta osoba szuka informacji na ten temat. Więc w zależności od tego właśnie, jaki biznes prowadzimy, też będziemy tutaj wpisywać miejsca pozyskiwania informacji. I przykładowo, jeśli chodzi o restaurację, to mogą być opinie od znajomych, rodziny, przyjaciół, mogą to być recenzje influencerów, ich relacje w mediach społecznościowych, na Facebooku, Instagramie, TikToku. Mogą to być recenzje w TripAdvisorze czy w, po prostu w Google'u.
I tutaj również wpisujemy te informacje, które wyszły nam właśnie z naszych wcześniejszych badań, czyli takie miejsca, w których faktycznie nasza potencjalna persona może szukać informacji. Następnie przechodzimy do punktu czwartego i w punkcie czwartym zastanawiamy się, co ta osoba mówi, jakie zadaje pytania i na co narzeka. I to jest ten punkt, w którym nasze wywiady są nieocenionym źródłem wiedzy, bo kiedy już przebadaliśmy naszą grupę docelową, porozmawialiśmy z kilkoma osobami o tym właśnie, co on, co je interesuje w kontekście naszego biznesu, łatwiej nam będzie wypełnić ten punkt czwarty i powiedzieć, co ta osoba mówi, na co narzeka, o co pyta. Osoba może narzekać na przykład na godziny otwarcia restauracji, na to, że jest otwarta za krótko, zbyt późno jest, jest otwierana. Może narzekać na obsługę, na to, że na przykład nie może znaleźć w internecie menu. Tutaj przykładów może być wiele. Uzależnione są one oczywiście od typu biznesu, który w tym momencie analizujemy. Jeżeli chodzi o punkt piąty, to w tym punkcie zastanawiamy się, co nasza osoba, którą analizujemy, robi. Czyli co ta osoba robi dzisiaj, żeby zrealizować swój cel. I tak jak już mówiłam, my tutaj pracujemy na tym celu, którym jest miłe spędzenie czasu po południu ze znajomymi. Może to być właśnie zrealizowane poprzez wyjście do restauracji. Więc zastanawiamy się, co ta osoba robi dzisiaj, żeby ten cel zrealizować. Czyli jak się zachowuje, jakie aktywności podejmuje. I tutaj przykładowo można wpisać takie rzeczy jak na przykład przeglądanie recenzji, szukanie nowości, rozmawianie ze znajomymi, czy po prostu też wybieranie miejsc polecanych przez rodzinę, przyjaciół. Jeżeli chodzi o punkt szósty, czyli punkt dotyczący tego, co dana osoba słyszy, to w tym miejscu zastanawiamy się nad tym, co dana osoba słyszy w swoim środowisku, od swoich bliskich, znajomych, współpracowników, co słyszy od swoich autorytetów. I tutaj, jeśli chodzi o autorytet, no to musimy pamiętać, że w zależności od tego, jaką personę badamy, tutaj te autorytety mogą być bardzo różne. Autorytetami w kwestiach miłego spędzania wieczoru ze znajomymi mogą być właśnie znajomi, czy na przykład influencerzy dla niektórzy, dla niektórych odbiorców. I w tym miejscu, kiedy przebadamy naszą grupę docelową, no to powinniśmy już mniej więcej wiedzieć, ku czyim opiniom ta nasza grupa docelowa bardziej się skłania.
A także interesują nas w tym miejscu takie rzeczy jak to, jakie stereotypy, opinie, poglądy powtarzane są w środowisku tej osoby. Bo być może któryś typ kuchni jest uważany za gorszy lub lepszy wśród znajomych naszej grupy docelowej. Jeśli tak, to warto zapisać, jaki to jest typ kuchni i dlaczego. Bo w przypadku prowadzenia lokalnej restauracji będzie to dla nas właśnie dość istotne, jakie są też właśnie powtarzane opinie o różnych typach jedzenia, co mówi środowisko tej osoby, bo to też będzie miało wpływ na to, jaki nasz odbiorca ostatecznie podejmie decyzję. I kiedy już udostępnimy te informacje od jeden do sześciu, przechodzimy tak naprawdę do najważniejszej części, czyli do bolączek i korzyści, do tego, jakie wyzwania stoją przed naszym odbiorcą i w jaki sposób my możemy te bolączki pomóc przezwyciężyć. Jeżeli chodzi o bolączki, to w tym miejscu wpisujemy to, co frustruje naszą osobę, jakie są jej wątpliwości i jakie są jej blokery. I tutaj, jeżeli chodzi o bolączki, no to również w zależności od tego, jaką personę wybraliśmy, bolączką może być na przykład um, trudność z dojazdem do restauracji, mało czasu, ponieważ znajomi tej osoby są zajęci, um, albo na przykład dość ograniczony budżet, um, lub trudność ze zdecydowaniem się na wyjście do odpowiedniego miejsca, ponieważ konkurencja w okolicy jest tak duża, otwierane są cały czas nowe miejsca, że wybór jednego miejsca nie jest wcale taki prosty, kiedy tych nowych knajpek, restauracji pojawia się cały czas dużo. Tutaj znowu te bolączki, tak samo jak wszystkie poprzednie podpunkty, będą uzależnione przede wszystkim od tego, jaką personę wybraliśmy, na jakiej grupie docelowej w danym momencie pracujemy. W punkcie ósmym, czyli w korzyściach, musimy zastanowić się nad tym, jakie są oczekiwania, nadzieje i potrzeby naszej grupy docelowej, czyli co ona może osiągnąć, realizując swój cel i spędzając miło czas w restauracji ze znajomymi. I w tym punkcie ósmym również w zależności od tego, na jakiej grupie osób, na jakim segmencie klientów się skupiamy w danym momencie, te odpowiedzi mogą być bardzo różnorodne, bo może to być na przykład odkrywanie nowych smaków, Albo bycie w popularnym miejscu, czy bycie w miejscu, które jest Instagram friendly, gdzie możemy zrobić ładne zdjęcia i pochwalić się tym. Może to być korzyść po prostu płynąca z tego, że jest kameralna, miła atmosfera, można spokojnie porozmawiać ze swoimi znajomymi, przyjaciółmi, albo wręcz przeciwnie, atmosfera jest luźna, nieformalna, nie ma pojedynczych stolików, tylko jest raczej duża przestrzeń, głośna i gwarna i jest szansa na poznanie też innych osób w tym miejscu. Kiedy już wypełnimy te wszystkie miejsca od jeden do ośmiu, to tak naprawdę jesteśmy o krok bliżej do tego, żeby tutaj lepiej poznać naszego klienta, wczuć się w jego sytuację i to tworzenie mapy empatii pomaga nam później również zaprojektować naszą komunikację do potencjalnych klientów, do potencjalnej grupy odbiorców, bo kiedy wypisujemy potencjalne bolączki tej osoby, a także korzyści, my już mamy tak naprawdę gotowe tematy, na, gotowe tematy, gotowe pomysły na komunikację, bo widzimy, na czym powinniśmy się skupić, które korzyści podkreślać, żeby dotrzeć do poszczególnych grup docelowych. I stworzenie takich map empatii dla naszych grup odbiorców jest tutaj właśnie bardzo przydatne pod kątem planowania dalszej komunikacji i pozwala nam uniknąć takich sytuacji, kiedy na przykład jest ósmego marca, Dzień Kobiet, więc we wszystkich kanałach społecznościowych publikujemy informacje o tym, że wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet. Tylko nawiązujemy do jakichś konkretnych bolączek lub ewentualnych korzyści, które możemy zaoferować naszym odbiorcom. Skupiamy się na celu, który chcą zrealizować i projektujemy naszą komunikację wokół tego, co tak naprawdę jest dla naszych odbiorców istotne. Zachęcam Cię bardzo do tego, żebyś wydrukował, wydrukowała szablon mapy empatii i spróbowała lub spróbował wypełnić go, bazując na wybranej przez siebie firmie, na przykład z Twojego otoczenia, po to, żeby przećwiczyć właśnie takie empatyzowanie z klientem i projektowanie, projektowanie też komunikacji w oparciu o, o to, do kogo mówimy i jakie są potrzeby tej osoby. To narzędzie mapy empatii możesz wykorzystywać właśnie wtedy, kiedy chcesz lepiej wczuć się w sytuację swojej grupy docelowej. To może być przydatne nie tylko wtedy, kiedy mówimy tutaj o działaniach marketingowych, chociaż wtedy najczęściej jest to wykorzystywane, ale też wtedy, kiedy na przykład komunikujesz swoją markę personalną, bo zależy Ci na zdobyciu stażu czy pierwszej pracy, wtedy też możesz tutaj Postarać się przeanalizować swojego potencjalnego pracodawcę, czyli osobę, która będzie widziała komunikaty, które do niej wysyłasz, i przećwiczyć to w taki sam sposób. Dziękuję bardzo i powodzenia.